Zobaczcie, jaka niespodzianka na pasiece. Rójka tak wygląda. Lejemy ją wodą i spróbujemy ją osadzić w jakimś ulu. Tak wygląda rójka. Pszczoły bardzo spokojnie, nie gryzą, ale no ale kolejna rójka wyszła z mojego ulu, z tego drugiego prawdopodobnie. Co wam mówiłem na ostatnim filmie, że też mateczniki były. No i niestety nie udało się ich, ich powstrzymać. No i rój wyszedł na szczęście. Na szczęście mam ul, więc spróbuję, spróbuję jakoś, jakoś je osadzić w, w ulu, chociaż to umiejscowienie jest tak między gałęziami, no ale, no ale spróbujemy. Tak to wygląda. Trzymajcie się do następnego filmu. Hej!